Cześć. Cześć. Hej Robson.
Cześć.
Hej Robert.
Cześć Robson.
Cześć.
Witaj Robson, witajcie widzowie Robsona.
Cześć Robert.
Hejka, ja jestem Julka.
Ola.
Paulina. Gosia.
Marta.
Karolina. Dominika.
Jakie jest moje największe marzenie?
Moje największe marzenie.
Jejku, marzenia to chyba najlepsza część naszego życia. Naprawdę, bez nich to życie by było bez sensu.
Mam dużo marzeń, ponieważ jestem marzycielką.
Myślę, że nie mam największego marzenia. Dla mnie każde marzenie jest tak samo ważne.
Moim największym marzeniem jest spełnić wszystkie moje marzenia. A mam ich naprawdę dużo.
Na przykład wyjechać gdzieś za granicę.
Chciałabym zwiedzić Anglię, Berlin, wyjechać do Paryża.
Zwiedzić wieżę Eiffla.
Chciałabym wyjechać do Australii i poznać tamtejszych
ludzi, spróbować nowych smaków.
Ponurkować, popływać.
Zobaczyć, jak to wszystko wygląda, czyli na przykład ta Statua Wolności z bliska. No i po prostu poznać kulturę tam. No.
Moim największym marzeniem wbrew pozorom nie jest zdobycie 42 tysięcy subskrypcji, ani wydanie własnej książki, ale jest to odbycie podróży tak intensywnej, w tak świetnym gronie ludzi, tak pełnej przygód, że będę mógł ją nazwać podróżą życia.
Moje największe marzenie to odwiedzenie wszystkich europejskich stolic. Wiem, że to brzmi trochę nieprawdopodobnie i pewnie będzie ciężkie do wykonania, ale skoro udało się już z 10 różnymi miejscami, z których przywiozłam fantastyczne wspomnienia, to pozostaje mieć nadzieję, że z pozostałymi też dam radę.
Moim największym aktualnie marzeniem jest dobre napisanie sprawdzianu z fizyki, mianowicie z fizyki atomowej. Dlatego jeżeli ktoś rozumie te wszystkie kwanty i inne pierdoły, no to może mi wytłumaczyć, spełniajcie marzenia, jak nie swoje, to chociaż moje, <laughs> proszę.
Chciałabym kiedyś odkryć sobie jakąś supermoc i okazać się superbohaterką.
By spotkać swoich idoli.
Poznać siebie, Robson, tak na żywo, nie żebym tylko się patrzyła w ekran na ciebie.
Spotkać Roberta i Wróbelka.
Moim największym marzeniem jest pojechanie na koncert
mojego ulubionego zespołu.
Jeszcze 3 dni temu moim największym marzeniem było spotkać się z Billie Joe Armstrongiem i być na koncercie Green Day'a. I to się spełniło. Spotkałem się z Billym i byłem na ich koncercie. Było niesamowicie.
Podróżować z jakimś zespołem albo no, jakimś piosenkarzem, piosenkarką i być takim zakulisowym fotografem. Jak to jest w mojej głowie, to to jest coś normalnego, coś zupełnie normalnego, takie marzenie, co bym chciała robić kiedyś. Ale jak mówię to na głos, to brzmi to jakoś dziwnie.
Żeby ludzie przestali być obojętni na krzywdę innych, czy to jeśli chodzi o ludzi, czy to jeśli chodzi o zwierzęta, żeby nie zamykali oczu, kiedy widzą na ulicy kogoś potrzebującego, tylko żeby wyciągnęli do niego rękę i chcieli sami z siebie mu pomóc.
Myślę, że od zawsze chciałam tak Pomóc. O, to jest najbardziej odpowiednie słowo.
Tak więc moim największym marzeniem jest to, aby wyjechać na misję do Zimbabwe, żeby pomagać ludziom chorym i cierpiącym.
Wiesz co, ja mam takie jedno marzenie. Dotyczy nas wszystkich. Nie dotyczy tylko i wyłącznie mnie, a każdego, nawet ciebie. Żebyśmy po prostu tak lubili się trochę bardziej, byli dla siebie milsi, życzliwsi. Tylko to i wyłącznie może sprawić, że wszystkim będzie nam na świecie lepiej. Tylko tyle i aż tyle. Naprawdę.
Żeby spotkać ludzi, którzy mi pomogli, czy aktorzy, muzycy, pomogły mi uporać się z moimi problemami albo po prostu zrozumieć niektórych ludzi zachowanie i jak zachowują się w stosunku do mnie czy do mojej rodziny. Po prostu chciałabym im powiedzieć, jak wiele dla mnie znaczą, co dla mnie zrobili i że naprawdę doceniam ich pracę, bo to, co robią, ma wpływ nie tylko na mnie, ale na większość ludzi, którzy ich słuchają, którzy ich oglądają.
Chciałabym, aby przez całe moje życie otaczali mnie wartościowi ludzie, którzy będą potrafili codziennie dać mi szczęście i którzy będą przy mnie, kiedy będę ich potrzebować. Ale ludzie, którym ja będę mogła dać to samo od siebie.
Poznać prawdziwych ludzi, wspaniałych ludzi, którzy nie są fałszywi i zostaną moimi przyjaciółmi, którzy bez względu na wszystko zostaną przy mnie i będą mnie wspierać.
Żeby ludzie mnie zrozumieli, bo często się czuję niezrozumiana i samotna. No trochę dziwne, ale niby mam dużo osób dookoła, a jednak no.
Chciałabym zostać doceniona, a nie tylko uważana jako osoba dziwna.
Moim marzeniem jest odnaleźć to, co chcę robić w życiu.
Dążenie do samoakceptacji i samorealizacji w tym, co robię.
Żeby to, co robię, czyli moja sztuka, wpływała na otaczający mnie świat i ludzi, którzy odbierają ją.
Moim marzeniem jest zostać wielkim artystą. Tak. Ale do tego potrzebuję odrobinę szczęścia i trochę więcej ludzi. Sama też tworzę muzykę, sama piszę piosenki. Nawet wypuściłam dwie, które ludziom się spodobały. Dlatego chciałabym iść w tym kierunku.
Zawsze chciałem umieć grać na gitarze. W sumie mam gitarę, mam książkę do nauki, jednak nie jestem samoukiem. Potrzebuję kogoś, kto by mnie nauczył. Rodzice nie chcą wykupić mi lekcji, ponieważ uważają, że mam słomiany zapał i to się szybko skończy. Dlatego moim największym marzeniem jest to, żeby pewnego dnia nauczyć się grać na gitarze, wyjść na scenę i zagrać.
Żeby za kilka lat stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie prosto w oczy i stwierdzić, że jestem spełniona, robię to, co kocham i wszystko potoczyło się zgodnie z moim planem.
Rozwinięcie mojej pasji artystycznej.
Chciałbym po prostu móc robić to, co robię teraz, do końca życia, a przy tym nadal utrzymywać ten sam fun.
Bardzo chciałabym w przyszłości mieć pracę, która będzie mi sprawiać przyjemność.
Moim największym marzeniem jest szczęście. Nie ma tej jednej, jedynej pracy, ideału chłopaka, wymarzonego domu czy ilości pieniędzy. Chcę po prostu, by to, co robię w życiu, satysfakcjonowało mnie i bym mogła cieszyć się życiem razem z ludźmi w moim otoczeniu.
Zacząć żyć po prostu. Chyba po prostu chcę być dobrym człowiekiem. Albo szczęśliwym człowiekiem. Albo najlepiej oba naraz.
Co chcę w sobie zmienić?
Co chciałbym sobie zmienić?
Co chciałbym sobie zmienić?
Co chciałabym sobie zmienić?
Co bym chciała sobie zmienić?
A więc co bym zmieniła w sobie?
Zadałeś bardzo trudne pytanie.
Bardzo trudne pytanie.
Chyba pytanie trudne dla każdego.
Trudne dałeś pytanie, Robercie. Szczerze.
Nie wiem, co chcę w sobie zmienić. Właściwie.
Bardzo ciężko mi było znaleźć odpowiedź.
Nic, absolutnie nic nie chciałabym w sobie zmienić.
Nie chciałabym zmieniać zupełnie nic.
W sumie nie zmieniłabym w sobie niczego.
Nic. Akceptuję siebie taką, jaką jestem.
Jeżeli sami nie będziecie się akceptować, to inni też nie będą akceptować was.
Nasze wady czynią nas tym, kim jesteśmy i myślę, że to właśnie dzięki nim każdy z nas jest wyjątkowy.
Chyba wolę być taka, jaka jestem. Dobra, może bym trochę schudła.
Jest wiele rzeczy, które chciałabym sobie zmienić.
Chciałabym zmienić dużo rzeczy.
Chciałabym zmienić bardzo dużo.
Jest wiele rzeczy, które bym sobie chciała zmienić.
Jak każda dziewczyna.
Mam swoje kompleksy.
Ale każdy je ma.
Wszystkie mamy kompleksy i chciałybyśmy zmienić coś w sobie z wyglądu.
Jestem za gruba, za chuda, mam za duży nos, za cienkie włosy, czy coś w tym stylu.
Na pewno jakiś czas temu odpowiedziałabym zupełnie inaczej.
Moje 15-letnie ja wiedziałoby cała lista. Miałabym całą listę rzeczy, które chciałabym sobie zmienić.
Żebym była mniej leniwa.
Leniwość.
Lenistwo.
Moje lenistwo.
Jestem za leniwa.
Żebym nie była aż taka leniwa.
Chciałabym przestać być
leniwa na zrobienie czegoś, nawet na spełnianie moich marzeń.
Jestem dość leniuszkiem.
Plany sprzed kilku tygodni wstecz niszczy moje lenistwo i wieczne rozkojarzenie. Każdy ma w sobie takiego lenia. Tylko że nie każdy leń wychodzi na wierzch.
Czasu już i tak nie odzyskamy, więc chciałbym go wykorzystać bardziej kreatywnie, zrobić coś, co zapamiętam na dłuższy czas, a nie lenić się i tylko leżeć na łóżku.
Lepsze zarządzanie czasem.
Nie potrafię robić czegoś codziennie.
Chciałabym być bardziej systematyczna.
I na pewno chciałabym zmienić w sobie to, że jestem straszną egoistką. Jestem tego świadoma, bo mam dookoła siebie mnóstwo osób, którym na mnie zależy.
A ja ich odtrącam, bo myślę tylko o sobie.
Chciałabym być bardziej otwarta i odważna.
W końcu się nie bać. Nie bać się wyjść z domu, nie bać się iść do ludzi, odezwać się w towarzystwie.
Boję się zadzwonić i zamówić pizzę przez telefon.
Stresuję się takimi zwyczajnymi, codziennymi sytuacjami i to nie jest takie łatwe do pokonania. Próbuję ze wszystkich sił wmawiać sobie, przecież to nic takiego, dasz sobie radę, przecież to nic nie znaczy.
Chciałabym sobie zmienić to, że jestem nieśmiałą osobą.
Chciałbym się stać bardziej otwarty na świat, ludzi, doświadczenia.
Moje nastawienie do ludzi, bo przede wszystkim trochę się ich boję ze względu na to, że jestem introwertykiem, mam też problemy, żeby z nimi porozmawiać, żeby powiedzieć, że im dziękuję za to, że są.
Chciałabym zacząć ufać ludziom i być bardziej na nich otwarta, no i właśnie z tym mam trochę problem i przez to mogę odpychać od siebie ludzi.
Jestem bardzo naiwnym człowiekiem i nie lubię tego, bo przez to często doznaję rozczarowania. Po prostu wydaje mi się, że ludzie w niektórych sytuacjach postępowaliby tak samo, jak ja bym to zrobiła, a nie zawsze tak jest, bo każdy człowiek jest inny i nie każdy postępuje zawsze tak samo, nie każdy tak samo myśli.
Mniej myśleć, a więcej mówić, co dla ekstremalnego introwertyka nie zawsze jest łatwe. Nigdy nie jest łatwe.
Chciałabym zmienić swoje gadulstwo. Oczywiście za dużo gadam i gadam bez sensu, zamiast po prostu przejść konkretnie do jakiejś, do sedna sprawy.
Chciałabym zmienić to, że na wszystko się zgadzam, być bardziej asertywna.
Chciałabym częściej mówić tak. Chciałabym mieć odwagę wychodzić poza swoją strefę komfortu i robić więcej rzeczy, które dzisiaj wydają mi się niemożliwe.
Odstawiłem książki totalnie i żałuję. Naprawdę chcę to zmienić.
Moja drażliwość i skłonność do wybuchania, bardzo szybko się irytuję i chciałabym mieć wystarczającą siłę woli, by umieć to powstrzymać.
Chciałabym bardziej maskować swoje emocje, być bardziej opanowana i spokojna w relacjach z innymi ludźmi.
Może żebym nie oceniał ludzi, żebym ich tak nie kategoryzował. Gdy widzę kobietę na przykład stojąc w jakiejś kolejce i kobieta co drugi ząb w szczęce i narzeka na wszystko, żebym nie pomyślał, ta sprzątaczka. Bo to jest straszne. Kategoryzowanie ludzi jest straszne, ja wiem, my to robimy totalnie podświadomie, ale chciałbym, żeby ludzi w ten sposób nie oceniać, nie kategoryzować, bo komuś może być po prostu przykro.
Chyba to, żeby opinia ludzi, czy to moich znajomych, czy to kompletnie dla mnie obcych ludzi, nie wpływała tak bardzo na to, co sądzę o samej sobie i żebym mogła robić to, co chcę, nie przejmując się tym, co ktoś może sobie o mnie pomyśleć.
Besos!
I pamiętaj, każdy ma zady i walety.